Słuchajcie, dziś premier Donald Tusk powiedział w wywiadzie coś dość zaskakującego, że nie obchodzi go, czy prezydent podpisze ustawę budżetową, bo on i tak ją będzie realizować.
Jeszcze pytanie o ustawa budżetowa.
Budżet.
Jak pan się zapatruje na perspektywę, jeżeli chodzi o współpracę z prezydentem, jeżeli chodzi o ustawę budżetową?
Nie interesuje mnie tutaj opinia pana prezydenta, bo budżet tak czy inaczej będzie realizowany, więc mam nadzieję, bo to by dobrze wyglądało, no, tak w sposób cywilizowany i no i wiecie, no byłoby normalnie, gdyby prezydent podpisał budżet. Ale jeśli nie podpisze i skieruje do Trybunału, to jak wiecie, w praktyce niczego to nie zmienia. Więc jeśli prezydent podpisze budżet, uznam to za nawet nie dobry gest, tylko coś naturalnego i oczywistego. Jeśli nie podpisze, to uznam to za jakąś złośliwą fanaberię niepotrzebną, ale to niczego nie zmieni.
No i tu jest mały problem, bo nasza konstytucja mówi jasno, prezydent musi taką ustawę podpisać. Jeśli tego nie zrobi, to w ciągu 4 miesięcy rząd musi przygotować nowy projekt. A jeśli znowu prezydent go nie podpisze, to może nawet rozwiązać rząd. Tak więc niezależnie od tego, co premier mówi, trzeba trzymać się zasad. Konstytucja to nie jest coś, co można sobie pominąć. No i tyle w temacie. I pamiętaj o subskrypcji kanału Polityka RP. No i do zobaczenia.